Witam serdecznie. Dzisiaj przeprowadzimy test wody. Woda kranówka. Stawiamy. Do drugiej szklaneczki nalejemy, jak się uda, wody źródlanej, przywiezionej przed chwilką koło Krakowa ze źródła. Sprawdzimy teraz, co tak dobrego pijemy w tej naszej wodzie z kranu. Co zachwalają. Jak widzimy, tu i tam wytwarza się w jednej i w drugiej szklance wytwarza się elektroliza. No i tu mamy wodę z kranu. Tu mamy ze źródła. No. Myślę, że wystarczy. Nie ma co dalej męczyć. Można sobie odpowiedzieć na jedno proste pytanie. To jest Kraków. Co jest w Warszawie, a co w Gdańsku?